Olimpii Elbląg, że mecz, który dziś właśnie się rozpoczął, zakończy się pozytywnie dla gospodarzy i da to troszeczkę oddechu Kobecki. I jest bramka, proszę Państwa. Bardzo dobrze, Janusz Surdykowski. No, on, jego piłka szuka w polu karnym. Dobre dośrodkowanie i początek bardzo... Jest, jest przyspieszenie, ale przeciągnięte w to dośrodkowanie. Piłka dojdzie do tej piłki, ma tu jeszcze Kamińskiego. Pole karne. Dobre dośrodkowanie. Już ta para Kamiński, Tkaczuk, Kamiński. Dobre uderzenie, zabrakło szczęścia dla Tomka Lewandowskiego. Dobra piłka. I musi być bramka. Niestety. No szkoda tej sytuacji. Taki doświadczony zawodnik. Tkaczuk. No piękna sytuacja. Bardzo ładne uderzenie. Piłka, ale w środku. To już jest gwizdek. I już jest na pewno pewny strzał zawodnika błękitnych z numerem, jeżeli dobrze zobaczyłem, jest przegrany Kamiński. I kończ to. Tak jest, bardzo ładnie, proszę Państwa. Tkaczuk, Surdykowski wycofuje piłkę. Bardzo ładna akcja, taka piłkarska. Bardzo, bardzo dobra sytuacja. I brawo, brawo, ale już ten drugi strzał w pozycji spalonej, ale sędzia puszcza grę. Dobra piłka, bardzo dobra piłka do Kamińskiego, będzie blisko pola karnego. Jest Tkaczuk. I jest piękna bramka Brychlika. Piękna akcja, proszę Państwa. No znakomite dośrodkowanie Kamińskiego do Tkaczuka. Tkaczuk wycofuje piłkę i Brychlik kończy to pięknym strzałem z woleja. No naprawdę można oklaskiwać takie akcje piłkarskie. Lech drugi Poznań Widły Suwałki. Właśnie w tej chwili słyszymy gwizdek, ale dokończę jeszcze zestawienie.
W kostiumach. Groźnie, Bochniak do... Proszę. To mogło zaskoczyć. Bardzo dobre uderzenie Polkowskiego. Lewa noga. Tu nie można stracić, ale zyska. W sposób kompletny traci tą piłkę. No. Szkoda. Dobrze. Jest prawa strona, jest tam troszeczkę miejsca. Słupek. Walczy o piłkę. To, o czym mówiłem, proszę Państwa. To, o czym mówiliśmy. Jabłoński też dobra sytuacja, ale wszystko to za mało. I jest bramka piękna. Proszę Państwa, coś niebywałego. Janusz Surdykowski wywalczył piłkę i umieścił ją w samym okienku bramki Rzepeckiego. Tam groźny jest zawodnik, ładnie to wszystko wrzuca. Teraz Rutkowski dobrze popisał się. Lewa strona, róg pola karnego. Interwencja Rutkowskiego. Piłka wraca z powrotem do Polkowskiego. Piękne uderzenie, piękne uderzenie, niedużo brakowało.